Ostatnia prosta, dzień trzydziesty pierwszy, finał. Pobudka dosyć wcześnie, żeby zdążyć się ogarnąć i zjeść śniadanie przed biegiem. Podróż samochodem około pół godzinki, żeby dojechać na miejsce zawodów. Szybkie przygotowania. Na szczęście pogoda dopisała, frekwencja dopisała, warunki naprawdę mega, mega fajne. Bieg dosyć ciężki, bo gdzieś tam na drugim, trzecim kilometrze problem lekki z nogą, no ale bieg dokończony wedle założeń taktycznych. Czas, jaki chciałem osiągnąć, udało się osiągnąć, więc jestem mega zadowolony, mega zmęczony po tym całym biegu, no ale oczywiście, że to Sylwester, to było też pyszne jedzonko, świętowanie oraz udało nam się wylosować przy okazji e, destynację na pierwszy maraton w tym roku, także dziękuję ślicznie wszystkim za oglądanie i do następnego. Hejo!